Dzień dobry moi kochani. No i dotrwaliśmy do naszego piątku. Jest już prawie weekend, jeszcze tylko przepracować ten jeden dzień do godziny tam czternastej, piętnastej, siedemnastej, nie wiem jak pracujecie. W każdym razie po południu już zasłużony odpoczynek. To trochę smutne, że musimy cały dzień pracować, dwa dni mieć tylko wolnego, nie? Powinno być co najmniej trzy. <laughs> Bardziej byśmy się zregenerowali. Takie rozwiązania już są testowane w niektórych krajach Europy Zachodniej, albo w Japonii, albo gdzieś właśnie tam, gdzie ci pracownicy są bardzo <clears throat> przemęczeni, wypaleni zawodowo i jest taka właśnie myśl wśród, no nie wiem jak to nazwać, no osób zajmujących się zarządzaniem ludźmi, żeby właśnie wydłużyć weekend o jeden dzień. To oczywiście niesie skutki gospodarcze, ale lockdown pokazał nam, że mogło być wszystko zamknięte, a jednak yy, i te przestoje fabryk były, i, a nadal jednak wszystko pracuje. Może nie wszystko, bo yy, jak wiadomo nie jest zbyt różowo obecnie u nas. Yy, komu jest, to jest, no ale no, robi się ciężko. Inflacja, coraz droższy chleb, yy, więc yy, mam nadzieję, że jakoś to przetrwamy wspólnie yy, i będziemy się wspierać. No i po prostu przyjdzie lepszy czas i, i zapomnimy o tych strasznych chwilach. Okej, dobra, dość o polityce, gospodarce, bo nie jestem jakimś tam znawcą tego tematu. Dziś na ludowo. Wczoraj kupiłam sobie moją spódniczkę. Ja o niej wam chyba mówiłam, ale nie zdecydowałam się na kupienie spódniczki za dwadzieścia złotych, bo tyle kosztowała. I mówię, trudno, no nie będę miała, może sobie sama zrobię chust, z chusty takiej ludowej. Ale okazuje się, że jak wczoraj poszłam na wyprzedaż, to ta spódniczka na mnie czekała. I mam dzisiaj, moi drodzy, mam spódniczkę ludową z taką tutaj podszewką. To jest chyba szyfon? Chyba szyfon z koronką na dole obszyta. Ona jest chyba zrobiona właśnie z chusty. Tu jest wycięta, jest założona gumeczka i taki ma piękny motyw. Do tego założyłam sobie taki kożuszek futrzany, żeby się komponował. I podobną tematycznie chustę ludową, też z takimi frędzelkami.
I tak się dzisiaj skomponowałam. Do tego mam buty. Nie wiem, kto pamięta, że robiłam sobie kiedyś buty na styl ludowy. Może pamiętacie, ale pokażę. Może niektóre panie nie oglądały mnie jeszcze, więc yy, taki motyw zrobiłam. To jest zwykły but, obcięte getry i na getry wycięty został przyklejony, no troszkę mi się tutaj zaczęło szczępić, yy, motyw z chusty ludowej, właśnie taka róża. Wcześniej ten but też ratowałam, bo yy, dawałam koronkę z tego względu, że but był yy, podrapany chyba przez jakieś zwierzątka. Bo to są buty ze szperaczka. To jest Lasocki, czy Ryłko, czy Wojas. Jakiś właśnie z tych marek naszych, dość drogich. No ja je kupiłam pewnie za jakieś pięć złotych, o ile dobrze pamiętam, a jak nie, to też za nie jakieś niewielkie pieniądze. No nowe pewnie bym dała jakieś trzysta złotych, może więcej, nie wiem. No i taki mam zestaw. Motyw przyklejony na nogawkach z, getr, z, z getrów. Zawsze mam problem z tym językiem polskim. Ja Was przepraszam, kochani, że czasem, czasem coś przekręcę, ale ja nie jestem po polonistyce, nie jestem panem profesorem Miodkiem. Mówię, staram się mówić jakoś do Was ładnie, dobrze, zrozumiale, no ale mam swoje wady i no nie będę dla wszystkich idealna i, i będę wiedziała, że mówi się tak, a nie inaczej, bo o języku polskim to można by pisać wielotomowe encyklopedie, bo przecież to jest tak trudny język i możemy być dumni, że posługujemy się językiem polskim, bo język <laughs> polski jest prawie tak jak chiński dla innych narodów. I z tego języka najłatwiej jest się uczyć języków obcych, bo są dużo, dużo łatwiejsze. Fakt, że mają inną konstrukcję i ciężko nam ją sobie przysposobić, ale Polacy, jako jedna z nielicznych nacji, mają dużą łatwość w przyswajaniu języków, właśnie dlatego, że ich język, znaczy nasz język jest y, skomplikowany, a wszystkie inne są po prostu łatwiejsze. No może oprócz chińskiego. Kiedyś próbowałam się uczyć chińskiego.
Zapisałam się na kurs i y, jakież było moje zdziwienie, kiedy y, weszłam na kurs i pani lektorka, Chinka, przywitała się po chińsku i po angielsku. I spędziłam cudowne półtora godziny, nie rozumiejąc nic, ponieważ okazało się, że lektorka nie mówi po polsku, tylko po angielsku i uczyła języka chińskiego z angielszczyzny. I to już był dla mnie kosmos. Stwierdziłam, że sobie aż tak dobrze nie radzę z angielskim, tam może jakieś podstawowe słówka, zwroty może znam, ale nie na tyle, żeby uczyć się chińskiego i musiałam zrezygnować. Ale powiem Wam, że ten, kto uczy się chińskiego, jest na wygranej pozycji, ponieważ myślę, że Chiny są takim krajem, że w sposób pokojowo-gospodarczy będą zagarniały coraz większą część gospodarki światowej. I dobrze będzie ten chiński znać, tak jak kiedyś dobrze było w naszym kraju dobrze znać rosyjski, prawda? Młodzi może już tego nie pamiętają, ale w szkołach mieliśmy rosyjski i no, trzeba go było znać, to tak on był obowiązkowy, to nie było tak, że y, uczymy się go albo nie, albo sobie wybierzemy inny. No i to tak, znowu zeszłam te tematy jakieś takie geopolityczne. W szperaczku kupiłam sobie jeszcze takie fajne szare dżinsy. Zwykłe takie szare z wąską nogawką, stretchowe. Yy, jakiej marki? Luli, Luli, Lulia. Rozmiar niby czterdzieści sześć. No ale powiem Wam, że je włożyłam i mimo tego, że schudłam, to i tak są takie idealne na styk. Nie są za ciasne, nie są za małe, są mocno obcisłe, ale ja lubię właśnie takie stretchowe dżinsy, bo fajnie się układają na sylwetce. I wczoraj jeszcze taką torebeczkę znalazłam na śmietniku. Ona ma tutaj, uszka się wycierają, więc muszę uszka jakoś fajnie ozdobić. Torebka jest niezniszczona i teraz zastanawiam się, jaki, na jaki sposób ją wykorzystać. Myślę, że była bardzo krótko używana, wytarły się troszkę uszka i ktoś po prostu wyrzucił, nie mając pomysłu, co z nią zrobić, a z uszkodzonymi nie chciała ta pani chodzić. Więc ja coś muszę wymyśleć, a jak nie, to pójdę do tego sklepu. <clears throat> U nas jest, to Wam jest taki filmik, jeden z moich, to stowarzyszenie mm, ekologiczne. Już nie pamiętam, jak się nazywało, widzicie, jak ja jaką mam pamięć. W Katowicach przy ulicy Morcinka, blisko poczty, jest taki sklep charytatywny, gdzie można zanieść używane rzeczy i jeżeli nic nie wymyślę z nią, to... Znaczy na pewno ją jakoś podkleję, żeby oddać ją w dobrym stanie, ale jeżeli nie będę miała pomysłu na całość, to, to po prostu oddam ją dla kogoś, kto może będzie miał większą potrzebę na torebkę albo będzie miał pomysł, żeby ją jakoś zmienić. No. Także moi drodzy, yy, życzę Wam tego piątku, żeby Wam szybko zleciał, żebyście mogli wrócić do domku, yy, zrelaksować się. Yy, ja cały czas pracuję nad moimi afirmacjami dla Was, ale ostatnio mnie bolało gardło i nie chciałam nic nagrywać, <clears throat> no żeby ten głos nie był przekłamany i taki zaziębiony i jakoś, żeby, żeby ta afirmacja, relaksacja, którą chcę nakręcić, nie była po prostu zniekształcona przez chorobę gardła. Ale już jest bardzo dobrze. Szybko mi to poszło, duże dawki witaminy C. Wpijam też wodę z płynem Lugola. Ktoś mi tutaj z Państwa zarzucił, że nie powinnam polecać suplementów diety, takich jak ta glicyryzyna, bo ona jest dość, ma jakieś tam skutki uboczne, przede wszystkim podnosi ciśnienie i dla osób z chorobami ciśnienia trzeba uważać. Ale to już mówiłam wcześniej, ale przypominam, żeby nie było niedomówień. Także jeżeli ja jakieś suplementy polecam, to ja je sprawdziłam na sobie. Nie wiem, jak będą działać na Was, moi kochani, więc y, czytajcie ulotki, jeżeli polecam jakiś suplement i sprawdzajcie, czy dla Was ten suplement jest dobry. Ewentualnie zasięgnijcie porady lekarza. Większość lekarzy y, nie, nie, nie proponuje jakichś tam suplementów, oprócz może witaminy D trzy, która ostatnio stała się bardzo modna. Ja też ją biorę. Jest taki program ogólnopolski, nawet jest reklama w telewizji. <clears throat> Ja sobie zamówiłam. Za koszt wysyłki dostaje się opakowanie trzystu tabletek witaminy D trzy i z nor- takiej norweskiej firmy. Już nie pamiętam, nie wiem, czy jeszcze mam to pudełko, to bym Wam pokazała, ale Jak poszukacie na internecie ogólnopolski program witamina D trzy, to może Wam wyskoczy. I za koszt wysyłki, chyba tam jest dziewięć złotych, można sobie zamówić taką witaminę D trzy i, i sobie yy, zażywać, żeby sobie wzmocnić odporność, poprawić stan kości, żeby po prostu czuć się lepiej i zdrowiej. Także zachęcam Was do uważnego studiowania suplementów, bo tak jak mówię, żeby nie było jakichś tam później problemów. Co jeszcze miałam powiedzieć? Chyba, chyba to wszystko. Chyba że coś mi uciekło, to będę starała się to gdzieś na bieżąco w następnym filmiku dopowiedzieć. Natomiast nie zrobiłam wczoraj nic, byłam bardzo zmęczona. Psychicznie głównie. Miałam wczoraj trudną sesję, która mnie trochę powaliła, ale to dobrze, bo znaczy się, że coś zadziałało w moim organizmie I, i, i powinno być dobrze. Także yy, mam nadzieję, że, że idę w dobrym kierunku. Yy, Kanał, który prowadzę, mnie rozwija, poznaję cudowne osoby. Yy, Mimo tego, że są tam jakieś osoby, które nie zgadzają się z moim życiem, z moim poglądem, czasem się mnie wyśmiewają, to ja i tak będę robić swoje, moi drodzy. I, i ja to po prostu y, lubię. Czy to jest zbieractwo? Może i trochę jest, ale ja mam taką misję i to, co czuję w serduszku, to tym żyję. Nie mam zamiaru żyć przeciwko sobie, bo znowu wpadnę w większą chorobę. Już to przetestowałam, więc yy, <clears throat> chciałabym, żebyście mogli żyć w zgodzie ze swoją, swoją wolą, sumieniem, zainteresowaniami, pasjami. Nie zawsze się da, bo mamy swoje prace, których nie zawsze lubimy. Nie zawsze współpracownicy są mili. Czasem mamy z nimi zatargi. Dlatego też nie jest to łatwe, żeby umieć współpracować z ludźmi. Ja mam z tym ogromny problem, dlatego łatwiej jest mi do Was mówić w samotności, niż tak wyjść. Chociaż jest jakiś progres, bo ostatnio Wam zaproponowałam wizytację <laughs> kontrolną, ale też dodałam, że, że to będzie zależało od mojego samopoczucia, Parę osób się zgłosiło, dziękuję. Widzimy się na wiosnę prawdopodobnie. Mam nadzieję, że się przełamę i, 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 ten, i będę chciała kontynuować mój plan. Jeszcze sobie wymyśliłam, tak sobie wymarzyłam latem, jak już będzie tak fajnie, ciepło, dziś czerwiec, może lipiec. Wiadomo, że wyjeżdżamy na wakacje i nie każdy będzie w, w, w okolicy, ale zrobimy sobie śniadanie na trawie, dziewczyny. W Katowicach jest, właściwie w Chorzowie jest Park Śląski i tam koło hali Kapelusza są takie trawniki. I w tamtym roku dużo osób tam siedziało właśnie na kocykach, bawiło się z psami, jakieś tam zabawy sobie wymyślali. Taka fajna, rodzinna atmosfera. I ja sobie wymyśliłam, że latem właśnie siądziemy sobie na tym kocyku, każda sobie przyniesie jakiś tam swój kocyk, która oczywiście będzie chciała wziąć udział w takim spotkaniu i sobie siądziemy, termosy, coś każda przyniesie, jakieś ciasteczka, ciasto upieczone, jakieś owoce, <laughs> warzywa, no co tam będziemy sobie chciały i sobie po prostu poklachamy. Co wy na to? No, tak, takie jest moje, moje takie marzenie, żeby, żeby tak sobie posiedzieć po prostu i pogadać, tak jak taka, e, nie wiem, rodzina, e, jakaś taka para, e, parę znajomych osób, które mają podobne myślenie, zapatrywanie na świat. Chociaż też może być ktoś, kto, kto ma inne myślenie, bo to nas rozwija, jak patrzymy na poglądy innych ludzi, które nie są tylko zgodne z naszymi, ponieważ mamy możliwość przemyślenia i refleksji swoich poglądów, czy rzeczywiście mamy rację i, i to właśnie jest piękne, że nie każdy się z każdym zgadza. No oczywiście się można pokłócić, można się pozłościć, ale to trzeba zrobić w sposób konstruktywny, nikogo nie obrazić i, i jakoś tak y, żyć w zgodzie. Y, dlaczego na trawie? No tego, że lubię naturę, a po drugie nie wiem, co się będzie działo y, w, y, w, w latem, czy w ogóle będzie można wejść do jakiejś kawiarni, restauracji i tak swobodnie sobie porozmawiać, więc myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby, żeby sobie gdzieś tam spotkać się. Dobrze, moi kochani, jest już dość późno, ja muszę już biec. Także życzę Wam miłego piątku.
Pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie zdrowi. W Katowicach bardzo wieje, chyba jest halny. Ja dzisiaj mało spałam yy, i, i widzę ten wiatr hulający za oknem, więc yy, kiedyś Wam mówiłam, waciki do uszu, albo jakieś stopery, albo chociaż słuchawki, yy, i żeby nie wpadło nam yy, wiatr do uszu, żebyśmy się nie przeziębili. No bo sami wiecie, że przeziębienie to nic fajnego, a jeszcze jak szaleje pandemia, to może się przyczepić jakiś wirus, <laughs> osłabić naszą odporność i, i będzie niefajnie. No także dbajcie o siebie, moi drodzy. Życzę Wam miłego weekendu, pewnie się pojawię z czymś. Znowu jakiś szalony pomysł mi wpadnie do głowy, to Wam pokażę. No i co? No i tyle. No i bądźmy, bądźmy razem, bądźmy zdrowi, bądźmy szczęśliwi. Pozdrawiam Was serdecznie.